Szanowni Państwo, proszę nie odchodzić za daleko. Zaraz ruszamy z dzisiejszym piłkarskim spektaklem. Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody. Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. Najbliższe dwie godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Drużyna Górnika Zabrze zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Wychodzi na pozycję i jest gol! Z wysokiego C zaczynamy dzisiejsze zawody.
Teraz widać, jak potężny to był strzał. Udało się włożyć w niego całą siłę. Piłka niczym pocisk wbiła się w siatkę. Co za gol!
Romańczuk. Piłka znowu w ich posiadaniu. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane.
Auch nach Spielende freuen sich natürlich unsere Imbissstände über Ihren Besuch.
Janicki.
Schauen Sie einfach mal vorbei. Wir haben immer eine
Okazja! Nie zepsuć tego! Jeszcze jest groźnie. Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Pewna interwencja, łatwy strzał. Oj, świetna teraz piłka, może być dobra sytuacja. Do Sebastiana Musiolika. Dobrze się zapowiadał ten atak, więc po faulu sędzia może tu sięgnąć po kartkę. Tak, sędzia wyciąga żółtą kartkę.
I chyba dobrze widać, że nie bez przyczyny.
Strzał z daleka! Ciekawy teraz strzał z rzutu wolnego. Odległość była duża, a zabrakło niewiele.
Nie spodziewał się tego bramkarz. Gdyby strzał był ciut celniejszy, mógłby mieć kłopoty.
Romańczuk. Oczywiście chcą tu wyrównać, ale mądrze, z rozmysłem przygotowują tę akcję. No i nic z tego. Atak przerwany po stracie, muszą więc teraz wrócić. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Sędzia przyznaje teraz wolnego Górnikowi. Tracą piłkę. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Kapitalnie! Górnik podwaja prowadzenie. Rywale mają naprawdę trudną sytuację. No to mamy dwa do zera. Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. Próbuje szczęścia. Dobrze teraz przeszkodził. Pole karne, głęboko teraz. No dobrze, to nie była zbyt udana akcja. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Taras Romańczuk. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie.
Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Piłka wybita, będzie wznowienie z autu.
Drużyna przyjezdna zdominowała posiadanie piłki. Tyle tylko, że niezbyt potrafią skorzystać z tej optycznej przewagi. Ciężko idzie im dziś atak pozycyjny. Gra kombinacyjna niespecjalnie się klei. Stanęli w środku pola i nie potrafią przebić się z ataku.
Pudło, proszę Państwa. Zagrożenia nie było. I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Hansen. Podanie do Imaza. Sprytne podanie. Jesus Imaz. Oj nie, na taki strzał najlepiej chyba, Jacku, spuścić zasłonę milczenia.
Ha, to uderzenie ewidentnie może trafić do internetu, ale nie będzie to kategoria najlepsze strzały tygodnia. Oględnie powiedzmy, że nie było blisko.
Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. I to tyle z tej akcji. Jagiellonia ma miejsce na skrzydle. Radzi sobie teraz z obroną. Podanie do Imaza. Znakomita blokada strzału. Rasak. Damian Rasak. Podolski. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Czy mu się uda? Dobrze broni bramkarz, ależ pudło! Trudno uwierzyć, że da się nie strzelić z takiej pozycji.
To prawda, ale chyba dla wszystkich było oczywiste, że sędzia odgwiżdże w tej sytuacji spalonego.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Hansen. Jesus Imaz. Ten gwizdek oznacza, że porażka Jagiellonii.